Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tak wyglądał krzyż w Słupsku w roku 1983. Ja pod tym krzyżem się nawracałem. Krwawił 10 lat. Był to trzeci miesiąc stanu wojennego. Przed kościołem mariackim w Słupsku, z miejsca, gdzie jakby przypasować człowieka są nogi, wypływało sporo cieczy przypominającej krew. Potem w laboratorium zostało to wielokrotnie sprawdzone, że to ludzka krew. Największy cud, jaki Bóg może zrobić dla ludzi, żeby pokazać im, że faktycznie umarł na krzyżu i że potrafi zrobić każdy cud. Ale definicja cudu jest taka, że cud nie może nas zmusić. Bóg nie chce nas zmuszać do wiary. Czyli człowiek patrzący na ten cudowny krzyż może powiedzieć, a ja tam nie byłem, ja to nie widziałem, pewnie namalowali albo wyciekło z rurki albo z czegoś. I nie interesuje mnie. Natomiast człowiek, który używa mózgu, widzi, że wszyscy w lesie byli i nikt nigdy takiej czerwonej krwi z żyjącego drzewa nie widział. Nikt nigdy, bo nic takiego z drzew na tym świecie się nie leje. A oprócz tego ten krzyż to znak męki pańskiej. I jakby ukrzyżować człowieka, to dokładnie tak wygląda krzyż po ukrzyżowaniu człowieka. Cała krew wypływa przez nogi. Bóg mógłby pokazać się sam każdemu z nas albo anioła. Ale wówczas nie mielibyśmy już wiary, tylko wiedzę. Nie moglibyśmy odrzucić wiadomości, że jest Bóg, jeśli On by się nam pokazał i pokazał się z całą naszą mocą, całą Jego mocą. Gdyby anioł nami potrząsnął i zatrzepotał skrzydłami, no to wtedy każdy byłby przerażony i okej, jesteśmy wierzący wszyscy wtedy. <laughs> Ale wtedy to byłoby zmuszenie do wiary. A Bóg nie chce. Bóg nie chce mieć nikogo na siłę. Bóg daje takie niesamowite znaki, żeby ludzi doprowadzić. I takich znaków na ziemi jest bez przerwy wiele. Są figury Matki Bożej płaczące krwią z marmuru, z kamienia, z drewna, ludzką krwią i ludzkimi łzami. Niech miłosierny Bóg oświeci nas wszystkich i otworzy nasze oczy na cuda, które Bóg czyni dookoła, bo czyni je każdego dnia dla każdego człowieka, tylko wielokrotnie my tych znaków nie widzimy. Niech Duch Święty oświeci nas wszystkich i Bóg miłosierny prowadzi nas do życia wiecznego.